Heja, heja, z tej strony Mihajlo i zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w Football Manager 2013. Jest to odcinek numer 2. Mamy 2 września 2012 roku. Od naszego ostatniego spotkania minęło już troszeczkę meczy, dlatego też pokażę Wam, co się działo w międzyczasie w moim zespole. Przejdźmy do terminarza. Graliśmy ostatni mecz z Granatem Skarżysko-Kamienna, potem był mecz towarzyski z Zawiszą Bydgoszcz, który o dziwo nawet sam zagrałem, jakoś tak wyjątkowo chciałem, żeby piłkarze tak na totalnie luzaku zagrali moją taktyką i się do niej przyzwyczajali. Jakimś cudem, pomimo tego, że przegrywałem już 2-0, ale na szczęście udało się to wyprowadzić na 2-2 po dwóch bramkach Łukasza Fijołka. Następnie był mecz drugiej rundy kwalifikacyjnej Pucharu Polski. On nam troszeczkę nie wyszedł, aczkolwiek tu się usprawiedliwiam po części tym, że oj, coś mi niepotrzebnie coś nacisnąłem. O. Że usprawiedliwiam się tym właśnie, że niepotrzebnie troszeczkę właśnie graliśmy ten sparring z Zawiszą Bydgoszcz, bo mieliśmy paru zawodników w środku pola, których nie mogłem wystawić przez fakt, że mieli niską kondycję. I musiałem grać totalnie z dupy ustawieniem, przez co no wynik jest jaki jest. Następnie graliśmy mecz z Bronią Radom, to była już inauguracja ligi. Przyznaję się szczerze, że miałem akurat nagrywać ten mecz, ale jakoś tak wyszło i generalnie jakoś tak wyszło. Tutaj pamiętam, że była całkiem ładna bramka i to zawodnika, bo właśnie po tym meczu tym z Promieniem to się troszeczkę wkurzyłem właśnie, że za mało zawodników mam właśnie w środku pola i dwóch sobie dokupiłem, znaczy dobrałem z wolnego transferu i w tym właśnie jedną bramkę właśnie zdobył niejaki Sławomir Stawarz, zresztą całkiem ładną, akurat dlatego chcę wam ją tutaj pokazać. Generalnie jest to całkiem dobry, jak na warunki oczywiście trzeciej ligi, młody zawodnik, New Gen. No i zobaczymy, no, co z niego wyniknie. Widok ogólny, pokażcie mi, to było? Nie, chyba to było. Lupa do Różyckiego, przepraszam. Ten do Stawarza i Stawarz ładnym strzałem z daleka pokonuje bramkarza Broni. Następnie mecz z Mazurem Karczew. Wynik remisowy, jak zresztą widzicie, 1-1.
W międzyczasie jeszcze, tak jak zresztą tutaj widać po tym, Piotr Rupa, drugi z zawodników, który dokupiłem właśnie na środek pola, nie wykorzystał karnego. Następnie mecz z Zawiszą Rzgów, chyba dobrze czytam, aż 5-0, jak zresztą widać, wynik no niemalże hokejowy. No ale no, przeciwnik no, też no, nie jest jakoś zbytnio wymagający, nie był. I potem mecz wyjazdowy z Sokół Aleksandrów Łódzki, zakończony wynikiem 2-2. Jak zresztą zauważyliście, to formę mamy dość taką różną i no, generalnie to jest tak, że u siebie w domu całkiem sobie nieźle radzimy, natomiast już gorzej jest, jak już mamy gdzieś wyjechać i... Chociaż też no nie jest najgorzej, bo z drugiej strony no jednak bądź co bądź przegrywać nie przegrywamy. Tylko jak już to remisujemy. Dlatego się cieszę, że następny mecz gramy u siebie. I to jeszcze tak ważne, bo derbowy. Dalej, co chcę wam pokazać? Może jakieś statystyki zawodników. Statystyki i może tak, o, jako na Liga Łódzko-Mazowiecka. Najwięcej meczy, no tutaj jak na razie sporo zawodników tutaj zagrało, więc tutaj nie będę tutaj przedstawiał dokładnie już po kolei. Naszym najlepszym strzelcem jest na obecną chwilę Łukasz Fijołek, który ma zresztą no dość, dość dobrą akurat również średnią ocen na poziomie 7,3, licząc też z Pucharem Polski. Oraz Tomasz Różycki, aczkolwiek u niego to też fakt, że chyba ze dwie bramki zdobył z rzutów karnych, więc zresztą też średnia jak najbardziej bardzo dobra na poziomie prawie 7,6. Transfery były nawet, może tak troszeczkę. A pokażcie historia. Historia, no to tak jak wam pokazywałem tutaj, prócz tego Tomasza Różyckiego właśnie Sławomir Stawarz. Zresztą co mnie akurat do niego przekonało, to bardzo dobre akurat też jak na trzecią ligę oczywiście warunki fizyczne. Co zresztą jak w jednym z tekstów na CMRF się okazało, że najważniejsze, że są one jednymi z najważniejszych atrybutów w ogóle w całej grze, więc znaczy może nie tyle co w ten, ale no dobrze jest, jak zawodnik jest bardziej fizyczny jak techniczny.
No i drugim zawodnikiem jest właśnie Piotr Ropa. Obydwaj zawodnicy bardzo młodzi. Nawet nie mają jeszcze 17 lat. Zresztą Ropa dopiero za 2 miesiące skończy 17 lat. No, Ropa jak na razie nie powala, aczkolwiek no trzeba też to właśnie wziąć pod uwagę, że ma dopiero niecałe 17 lat, więc mam nadzieję, że się z czasem mimo wszystko rozwinie. No i będzie go można tego sprzedać za jakieś rozsądne pieniądze. I postanowiłem, że odejdzie od nas na wolny transfer Karol Bednarczyk, bo jako że i tak mamy na obronę generalnie dość sporo zawodników dostępnych, a i też on no w dość wysokim wieku jest, dość no i jest też no niezbyt dobry, zresztą raport scouta było ledwo na pół gwiazdki, no a jako że no, jednak ma już 32 lata, no to też już te umiejętności nie będą mu wzrastały. Dobrze, przejdźmy może już tak powolutku do meczu, jeżeli czegoś, mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Dobra, jesteśmy teoretycznie faworytem, no ale to tak jak też mówiłem przy okazji dwunastki, to tak wiadomo, gdzie to se można wsadzić akurat te zapowiedzi. Niechby to może, no chociaż w sumie tutaj akurat jeżeli chodzi o skład, to może zostawimy akurat. Dobrze. To może na wszelki wypadek jeszcze wezmę i zapiszę to. Ok, także jak na razie generalnie kariera jest całkiem przyjemnie mi się układa w porównaniu z moimi innymi karierami, które rozgrywam, czy to sam, czy to poprzez multiplayera. Jedynie tylko co w sumie czego się obawiam, to że w pewnym momencie może nam zbraknąć kasy, bo ogółem startowaliśmy z pułapu bodajże chyba 60 tysięcy euro i po miesiącu już mamy jakieś prawie 10 tysięcy mniej, więc nie wiem, jak to będzie akurat, jeżeli chodzi o kasę, no ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle, jak mi się wydaje. Dobrze, przejdźmy do meczu. Zarzeczny. I tutaj poproszę, żeby na tego pana, co to ma niski poziom kondycji, żeby dać mu odbiór piłki agresywny. Tutaj na kontrolę ustawimy i spokojnie powiem, że dajmy kibicom jakiś powód do radości.
I jednocześnie, że nie tracę wiary. Wiary w ich umiejętności, które niewątpliwie są, tylko że na poziomie trzeciej ligi. No i woda mi się skończyła. Dobrze, rozpoczynamy mecz derbowy. Sieradzki. Tutaj do Łowickiego. Łowicki bardziej chyba. Teraz akurat zmieniam sobie troszkę ustawienia, bo jako że dałem sobie, żeby mi pokazywał tylko i wyłącznie kluczowe, a przy poprzednim meczu z poprzedniego odcinka to było ustawione na bodajże na rozszerzony, więc Kabała, Maciaszek, Maciaszek do Kabały, ten odgrywa do Sieradzkiego, Kabała, wrzutka, wbija Wojtczak, Szulc, Skowroński, Skowroński w polu karnym, Rabenda podaje do Zaborowskiego, Broń Kaczmarczyk i no niestety piąta minuta gry, Ursus zdobywa gola na 1-0 po bramce pana Grzegorza Skowrońskiego. No niedobrze zaczęliśmy to spotkanie. Furman wybija, Kabała. Wezmę ustawię na standardowo to po pierwsze. Na utrzymanie piłki i na nękanie rywali. To dlatego też tak chcę tylko powiedzieć, bo jeżeli tutaj komentarz jakoś w tym odcinku nie będzie jakoś zbytnio jakiś porywający, to serdecznie przepraszam akurat, ale akurat od paru dni mam temperaturę i też tak jakoś. Łach. No to nie brzmi już za dobrze. Daniel Rabenda. 9. minuta meczu 2-0. No panowie, kurwa, no co wy robicie? Toż to aż woła o pomstę do nieba. Albo inaczej, zagrajmy na ofensywę, bo i tak nie mam już nic do stracenia, już 2-0 to... No, na piąte awansują. Wow. Łowicki. Daleko do Koniecznego, ale przyjmują nasi. Kondratienko. Ciurzyński. Kolasiński do Kondratienki. Furman, Mateusz, dobrze do Fiołka, Fiołek i 2-1, Łukasz Fiołek, bramka kontaktowa, 25. minuta meczu. Najlepszy strzelec GKP Targówek zdobywa gola. Tutaj trzeba przyznać, że bardzo dobre podanie również Mateusza Furmana, który dobrze dograł do Łukasza Fiołka. Fakt, mógł troszeczkę wcześniej uderzyć, bo już pod koniec już tak mi się wydawało, że już obrońcy Ursusa już mogą dobiec, jak odebrać mu piłkę, ale na szczęście zdążył to wykończyć tę akcję.
Kondratienko do Ciurzyńskiego. Ciurzyński, Fiołek. Fiołek, czy będzie 2-2? Tak jest! 2-2. 35. minuta meczu i znowu Łukasz Fiołek zdobywa gola. A chwila, tutaj mi pokazuje, że dochodzimy do większości dośrodkowań i dominujemy w walce o górne piłki, więc trzeba by to jakoś może wyeksponować jakimiś szybkimi centrami i generalnie atakami skrzydłami. Łowicki, oj, żeby to nie było 3-2, jajajajajaj. No jak na razie grad bramek na stadionie przy ulicy Kołowej. Piąta bramka, w tym trzecia dla Ursusa. No to akurat zauważyłem, że jesteśmy rozczarowująco nieskutecznie w odbiorze piłki. No to akurat już panie zauważyłem, panie Zarzeczny. No i to akurat też zdążyłem już tak się domyśleć. A powiem asertywnie, że oczekuję znacznie lepszej drugiej połowy w waszym wykonaniu i w szczególności to się tyczy akurat obrońców. Gdyż jestem... A chuj tam. Jednocześnie chcę pochwalić akurat pana Fiołka. Mam wrażenie, że zjebałem mu rozmowę motywacyjną. Chociaż czasami akurat tak właśnie zauważyłem już... Oj, Fiołek będzie hat-trick, będzie hat-trick! Tak jest! Hat-trick Łukasza Fiołka 3-3. Chociaż to akurat zauważyłem, to już nie tylko właśnie w FM 13 akurat, ale i w 12 też. Czasami nawet lepiej właśnie, żeby było, że morale spieprzone są, czyli żeby nie udała się rozmowa motywacyjna, bo czasami nawet to wyzwala właśnie taką agresję akurat wśród zawodników i bardziej się starają akurat, żeby mi to udowodnić, że ja się myliłem. Chociaż oczywiście też w dużej mierze akurat też to działa akurat odwrotnie. Akurat to jest bardziej akurat kurwa. Bardziej akurat wyjątek od reguły, no ale zdarzają się też i takie sytuacje. Ja pierdzielę. Dobra, Kaczmarczyk albo Piotr Sieracki. I niestety Sieracki. Aha, musimy zacząć grać troszkę ostrożniej, ale nie ma ustawionego przecież na agresywny odbiór piłki. Przegrywamy pechowo, bo dobrze zgrywamy piłkę i celnie strzelamy.
Tutaj pisze, że Maciaszek ma zbyt wiele swobody. No to może jak tak to coś mu ustawmy jakieś dodatkowo. Na przykład pressing i agresywny odbiór piłki. Ustawmy mu. Zalicz tak, gdyż Mierzwiński, Sieradzki jednak to przyjmuje. Konieczny, no niebezpieczna sytuacja. I na szczęście Kaczmarczyk wybrania. To rzut rożny dla zawodników Ursusa. Kondratienko wybija. Sieradzki. Sieradzki na prawym skrzydle. Spokojnie do Szulca. Szulc strzela nad bramką na szczęście. Dobra, ja może swoją drogą jakąś zmianę przeprowadzę. A zejdzie może przede wszystkim Mierzwiński, a wejdzie Przesowa. I wejdzie Sławomir Stawarz w miejsce Kolasińskiego. No, miło ktoś zasubskrybował, a nie, skomentował mój kanał. No. Po meczu trzeba będzie zobaczyć, co tam ktoś wystrugał. Czy to był zwykły hejt, czy coś jakiegoś trochę bardziej konstruktywnego. Kondratienko, cudny. Cudnie podał do Fiołka. Fiołek, czy będzie 4-4? Łukasz Fiołek show. Czwarta bramka tego zawodnika. I Furman. 5-4. 84. minuta meczu. Mateusz Furman zdobywa gola dającego nam prowadzenie w tym meczu. Niesamowity mecz. Udało mi się trafić.
No takiej ilości bramek to ja się nie spodziewałem mimo wszystko w tym meczu. To nam daje na obecną chwilę trzecie miejsce. Tuż za Sokołem i MKS-em Kutno. Zresztą jakoś z Kutnem to chyba jakoś nawet niedługo gramy. Chociaż też nie do końca jestem pewien, bo terminarzu tak nie pamiętam tak na amen. Ciurzyński. To już jest doliczony czas gry. Teoretycznie ostatnie nieco ponad minuta do końca meczu. Ciurzyński do Stawarza. Stawarz. Fiołek. Ciurzyński. Furman. Do Fiołka. Fiołek, Fiołek! Nie ma gola, nie ma piątego gola, ale coś odwlecze, to nie uciecze. 6-4. Łukasz Fiołek, piąty gol tego zawodnika w dzisiejszym meczu. No naprawdę aż nie wiem, co mam powiedzieć o tym zawodniku już. To, co on już wyprawia, to normalnie Messi przy nim to mało. Maciaszek, broni Kaczmarczyk. No, no gdyby tylko nie obrona, to naprawdę to byłoby akurat dobrze, no bo to jednak bądź co bądź 4 bramki stracone to nie jest akurat zbytni powód do dumy. No ale no to chociaż plus taki właśnie, że chociaż udało nam się zdobyć o te dwie bramki więcej. A to że jestem bardzo zadowolony generalnie. No, Łukasz Fiołek no, zasłużył sobie na tą ocenę równiuśkie 10. Ojej, poproszę o analizę. Tyle samo strzałów celnych oddaliśmy co Ursus, jednakże my ogółem o dwa strzały więcej, co za tym idzie. Tak idąc akurat analizą Grzegorza Mielcarskiego, oddaliśmy więcej strzałów niż Ursus i tyle samo celnych, dlatego też byliśmy mniej skuteczni akurat, no bo jednak więcej sytuacji było, procentowo mieliśmy więcej sytuacji, gdzie nie trafiliśmy na bramkę. No ale dobra, to już tyle, jeżeli chodzi o mój żenujący wywód. Kontynuujmy. Aha, za chwilę będzie mecz z Omegą. No to akurat się spodziewam, że po tym meczu na pewno Łukasz Fiołek będzie najlepszym strzelcem ligi. Okej. Furman dostaje podwyżkę, jako że wystąpił w 5 meczach. No dobra, no niech se dostanie podwyżkę. Prowadzi swój zespół do celu. No po takim meczu to akurat... Po takim meczu to ja akurat To ja akurat... No. Już nie wiem, co miałem powiedzieć. No bo konferencję pomeczową to już zrobię już po tym, jak skończę. Dobra, to zrobimy, jak kończę ten odcinek. Dobra, zobaczmy teraz terminarz. Najbliższe mecze to jest Omega Kleszczów, Warta Sieradz, Włókniarz. No nie wiem, tak myślę, że może coś koło tego tutaj meczu z Orłem Wierzbica bym może coś nagrał, może ten albo z Pogonią Grodzisk Mazowiecki, nie wiem, to akurat coś koło tego może. Więc dobra, także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Albo w górę możecie też dać, nawet jak Wam się nie podobało. Subskrybujcie kanał, dajcie, lubię to, jeżeli macie twarzą książkę na fanpage'u, do którego link umieszczam w opisie. Jeżeli chcecie, możecie mnie też dodawać na Steamie, na Twitterze. Na Twitterze w sumie też nawet. Wszędzie akurat i tak mam ten sam akurat nick rozwinięcie, więc to akurat tylko tyle, że tam wpiszecie tam Facebook ukośnik Mihajlo92, Steam ukośnik Mihajlo92 i Twitter bodajże to sam jest. Tylko tyle, że oczywiście z Twitter na początku. Dobra, także tak jak mówiłem, to tyle i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!